Zrobię sobie taką wieżyczkę. Mówiłem z takich bloków, że można się palić. Tak, to są te, oczywiście takie bloki. Pokażę wam jeszcze też, jak zrobić lasery. Tutaj macie ten. I to jeszcze muszę zniszczyć, żeby to było spoko. Okej, okej. I pokażę wam, jak zrobić dzisiaj lasery. Możecie zrobić połączony. Zrobicie o tak. Tak. Czekajcie, mi się coś włączyło. Dobra, muszę jeszcze raz włączyć Minecrafta. Dobra. Dobra, udało mi się teraz. Muszę to zrobić to na trzy kratki, trzy rządki muszą być. I tutaj latarnia morska. Kucacie, dajecie tutaj czerwoną szybę. Taki blok i to leci do góry i jest to czerwone. Także ja nie wiem, gdzie to zadaje obrażenia. Ale to możliwe, że to cię blokuje. Tak. Możliwe, że to cię może blokować. I tak, jak oczywiście chcecie jeszcze widzieć więcej filmików takich, to oglądajcie mój kanał. Mój kanał się nazywa Wiktor Wiktor chyba, tak? I wbijajcie na mój kanał. Niedługo pojawią się nowe odcinki, pojutrze dopiero. I ja teraz muszę wam jeszcze coś pokazać. Jak zrobić fajne wieżyczki. Normalnie. Pyk, pyk, pyk. I hop, siup. Pyk, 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 pyk. I hop, siup. Pyk, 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 pyk. No i muszę to jeszcze podpalić zapalniczką, żeby to się oczywiście paliło. I możecie sobie zrobić takie wieżyczki, to wam nie zgaśnie, bo to jest tak w Minecrafcie oczywiście zrobione, żeby to nie zgasło. I możecie sobie zrobić tak jak ja teraz. Wbijajcie też na mój kanał Wiktor Wiktor, mówię jeszcze raz. Subskrybujcie ten kanał, dajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwonkiem. I po prostu jak chcecie jeszcze więcej takich filmów widzieć, to wbijajcie na mój kanał. Jeszcze trochę to będę budował. Pokażę wam jeszcze trochę rzeczy w tym Minecrafcie. Teraz ja sobie muszę to budować. I ten. Ja jeszcze nagrywam trochę z Mają, to jest moja siostra. Ale teraz ona ze mną nie nagrywa, ona nie lubi Minecrafta.
Ja teraz wam pokażę trochę rzeczy z Minecrafta. Także pooglądam coś też, żebyście też widzieli na moim kanale. To też oglądam. Tego. Oglądajcie też kanał mojej siostry. Maja Maja się nazywa. Niedługo też wrzuci, pooglądajcie, polecam. Tylko muszę to jeszcze naprawić. O, to jest moja taka mała forteca. Nie za duża. Mała. Jeszcze potrzebne mi jest. Dobra, to sobie odłożę. To ja mam oczywiście itemy. I jeszcze, jak chcecie więcej, to mogę wam jeszcze więcej takich rzeczy pokazać. I tam jeszcze trochę ponagrywam, nie będę tak krótko. Ja oczywiście będę nagrywał trochę długie filmiki.